Dzisiejsza Ewangelia przynosi nam kilka wypowiedzi Jezusa i chciałbym skomentować jeden werset w szczególności. Pan mówi: zwracajcie uwagę na to, czego słuchacie. Jaką miarą mierzycie, taką i wam odmierzą, a jeszcze wam dołożą. Jezus zwraca naszą uwagę na sposób, w jaki słuchamy spraw Bożych. Idziesz do kościoła, słuchasz głoszenia Ewangelii i wiesz, że musisz być posłuszny Bogu. Do tego momentu każdy dobry chrześcijanin w pełni się z tym zgadza. W końcu, jeśli Bóg mówi, że coś jest złe, to jest złe. Jeśli mówi, że jest dobre, to jest dobre. Wobec tego pierwszą postawą serca chrześcijańskiego jest pochylenie głowy przed Bogiem i powiedzenie Amen. Ten gest jest głębszy niż się wydaje. Mówiąc Amen, składamy prawdziwą ofiarę z naszego rozumu. Najwyższą rzeczą, jaką posiadamy, jest intelekt, a przez posłuszeństwo uznajemy, że Bóg jest nieskończenie mądrzejszy od nas. Nawet gdy nie rozumiemy wszystkiego, czego od nas żąda, z pokorą mówimy: Panie, Ty jesteś mądry. Biblia nazywa twardego karku tego, kto nie pochyla głowy. Kark to tylna część szyi. Mieć twardy kark oznacza odmawiać pochylenia głowy przed Bogiem, nie przyjmować ofiary rozumu, nie mówić amen. Dlatego pierwszą rzeczywistością słuchania jest posłuszeństwo. Tu rodzi się pierwsza miłość, miłość sługi, miłość służebna. I uwaga, ta miłość jest dobra. Ona zbawia większość ludzkości. Nie wolno nam pogardzać miłością służebną, ponieważ bardzo często jest to jedyna forma miłości, jaką człowiek potrafi ofiarować przez całe swoje życie. Bóg jest Panem, ja jestem sługą i jestem posłuszny. Ale Jezus nie chce, abyśmy na tym poprzestali. On chce więcej. Dlatego mówi: zwracajcie uwagę na to sposób, w jaki słuchacie. I dodaje: jaką miarą mierzycie, taką i wy będziecie mierzeni. Oznacza to następujące pytanie. A co jeśli oprócz wypełniania przykazań Bożych bylibyśmy bardziej hojni? A co jeśli dalibyśmy to, do czego nie byliśmy zobowiązani? A co jeśli zrobilibyśmy krok dalej? Tu pojawia się decydujące pytanie. Jak słuchasz Boga? Czy przyjmujesz Jego słowo jedynie z miłością sługi, czy zaczynasz już słuchać Go z miłością syna?
Pracownik przestrzega godzin pracy, otrzymuje wynagrodzenie, ma urlop i swoje prawa. Ale syn jest inny. Syn jest dziedzicem, a jako dziedzic daje z siebie więcej. Pracuje, gdy trzeba, angażuje się w sytuacjach pilnych, robi więcej niż minimum, ponieważ wie, że wszystko to również do niego należy. Taka jest hojność syna. Jezus zaprasza nas, abyśmy zwrócili uwagę na miarę, jaką słuchamy i odpowiadamy. Jeśli nasza miara jest wąska, minimalistyczna, jeśli robimy tylko to, co konieczne, otrzymamy tylko minimum. Ale jeśli jesteśmy hojni, będziemy wzrastać. Będziemy wzrastać w miłości, aż dojdziemy do miłości doskonałej. Miłości jeszcze większej niż miłość syna, miłości oblubieńcy, która pragnie całkowicie zjednoczyć się z oblubieńcem. Jezus chce nas wyprowadzić z ciasnej miary sług i pracowników i doprowadzić do hojnej miary syna, a ostatecznie do całkowitej miłości oblubieńcy.